Cześć, z tej strony Karolina. Witajcie ponownie na moim kanale. Dziś pokażę Wam, jak robię dwie kartki, do których wykorzystałam nowe papiery Romantic Garden marki ScrapandMe. Papiery są bardzo ładne, <laughs> podobają mi się tym bardziej, że zaprojektowała je moja skrapowa koleżanka Aga Baraniak. Aga stworzyła mnóstwo pięknych akwarelowych wzorów, pięknych akwarelowych kwiatków, które możecie sobie powycinać i zrobić z nich śliczną, fajną naprawdę kompozycję. Jest bardzo dużo arkuszy, które są zróżnicowane kolorystycznie. One w zasadzie są oczywiście w odcieniach fioletu czy w odcieniach różu, ale jest też dużo zieleni, pojawia się też błękit, więc wydaje mi się, że te papiery są na tyle fajne, że można je wykorzystać do bardzo wielu różnych projektów. Różne tematy można tutaj podpiąć pod prace wykonane z tych papierów. Zobaczcie, ile jest kwiatków na arkuszach do wycinania. Oprócz tego są jeszcze liście i takie śliczne wianuszki. Ja zrobię dziś dla Was dwie karteczki w stylu Clean and Simple. Wykorzystam do ich zrobienia kwiatki, które powycinałam z specjalnych arkuszy do wycinania oraz maskę z Agaterii. To jest taka bardzo fajna maska, która imituje teksturę drewna. Będę tą maskę, słuchajcie, wykorzystywała nieco inaczej. Zazwyczaj stosuję pastę strukturalną, czy też pastę modelującą, natomiast tutaj będę robiła embossing tą maską. Żeby zrobić embossing z maską, potrzebna jest gumowa mata, to jest ta beżowa, którą tutaj widzicie. Myślę, że sprawdzi się też całkiem nieźle jakaś podkładka pod myszkę. Papier po zrobieniu na nim embossingu może troszeczkę się defasonować, dlatego ja przykleiłam swoje tła na piankę kraft. Poza tym chcę też, żeby tło troszeczkę odstawało od bazy kartki, bo wydaje mi się, że to zawsze ciekawiej wygląda, dlatego użyłam pianki. Elementy będę przyklejała na taśmę dwustronną, ale też na yy, kosteczki trzy D, które właściwie zrobię sobie sama z pianki. Yy, dlatego przygotowałam sobie już tutaj ich troszeczkę wcześniej, żeby nie docinać w trakcie filmu. Od tego momentu wydaje mi się, że chyba już nie ma wiele do opowiadania, po prostu yy, poobserwujcie sobie, poglądajcie, jak będę budowała kompozycję. Kwiatków i liści jest dość dużo, więc czasami nawet chwilkę się zastanawiam, co wybrać. Liście i kwiaty są w różnych odcieniach i tutaj też warto zwrócić uwagę, żeby je sobie albo dopasować, albo dodać ich na tyle dużo, żeby po prostu ten projekt był kolorystycznie zróżnicowany. Ja w tej pierwszej kartce postawiłam raczej na liście w kolorze takiej szarej zieleni. No tak, ale miało już nie być opowiadania, tak więc zostawiam Was już z samym obrazem. Za chwilę pewnie wrócę jeszcze, żeby Wam poopowiadać trochę o tej drugiej kartce.
Jak widzicie, na koniec dodaję jeszcze tutaj napis w dniu imienin. Bardzo mi się podoba to, że ten napis jest biały na czarnym tle, to zupełnie jakoś tak bardziej przyciąga oko i można powiedzieć, że w zasadzie to jest taki punkt centralny tej kartki. Pomimo tego, że oczywiście kompozycja przyciąga oko, to jednak ten czarny kolor y, sprawia, że koncentrujemy się właśnie na tej sentencji. Tu dodaję jeszcze kilka cekinów w kolorze fioletowym, przyklejam je na klej Magic. Mam nadzieję, że się będą dobrze trzymały, chociaż powiem Wam, że z cekinami to tak różnie bywa. Czasami lubią sobie odpaść, ale jeszcze jakoś nie znalazłam nic takiego innego, co by naprawdę dobrze y, pozwalało cekinom trzymać się, po prostu przykleić się do papieru. Środki kwiatków uzupełniam jeszcze białymi kropelkami w płynie, żeby troszeczkę jeszcze coś tam się w środku delikatnie świeciło. A właściwie nie świeciło, tylko błyszczało. No i teraz zabieramy się za tę drugą kartkę. Wybrałam taki duży element z kwiatem i liśćmi. Później znalazłam taki sam, tylko mniejszy, no i skleiłam je ze sobą na kosteczki trzy D.
Kiedy już przykleiłam ten drugi element, jakoś mi się ta całość skojarzyła trochę z taką wiązanką, którą można by było postawić na stół. Później już podążyłam za tą myślą i robiłam taką kompozycję budowaną do góry. Miałam na myśli taką wiązankę, którą można postawić na stół wielkanocny albo na przykład na stół przed nowożeńcami. No jakoś tak mi się to skojarzyło. Ciekawa jestem, czy Wam też tak podobnie to się kojarzy.
Obie kartki są już gotowe. Zobaczcie, jak wiele zostało mi jeszcze tych ślicznych akwarelowych kwiatków i liści, które można wykorzystać na wiele, wiele różnych sposobów. Do tej drugiej kartki dodałam dosłownie trzy kropeczki przy pomocy perełek w płynie. To są perełki białe o białym połysku. No i tak wyglądają obie kartki. Mi się wydaje, że całkiem fajnie. Co prawda ta kolekcja ma papiery, które są idealnym tłem do kartek czy do skrapów, ale ja jednak chciałam zrobić coś troszeczkę innego. Mam nadzieję, że karteczki Wam się podobają. Ja jestem z nich bardzo zadowolona. Po prostu super wyglądają te kwiatki na takim białym tle z delikatną y, teksturą. Jeśli film się Wam podobał, to tradycyjnie proszę o łapkę w górę. Pozdrawiam i do zobaczenia wkrótce.